Allocati fumaria.
Witam wszystkich. Jestem już na promie.
Ladies and gentlemen, smoking is illegal in all parts of the catamaran. Smoking is only allowed in designated areas on the outside deck.
Płynę z Malty do Włoch. Powiem tak, jestem naprawdę szczęśliwy, że mogłem kupić ten samochód.
Signore e signori, è legale fumare a bordo del catamarano, è possibile fumare solamente nelle zone allocate a voi.
Jestem naprawdę szczęśliwy z tej męczącej i długiej wyprawy, ale naprawdę było warto. I powiem tak, gdyby trzeba było jeszcze raz jechać po ten samochód, pojechałbym jeszcze raz.
And
Doesn't matter if we're rich or poor. Found out that we don't live to die, even though there is no reason why. Don't worry, ma, 'cause I'm not afraid. I'm not afraid. Don't worry, ma, 'cause I'm on my way. I'm on my way to the ocean.
Wiecie, dlaczego tak kopci? Bo chłopaki z Pieńska, z Pieńska katalizatory wycięli.